Po rozstaniu wielu facetów ma w głowie jedną myśl: muszę kogoś znaleźć. Muszę poczuć się znów potrzebny. Muszę zapomnieć. I wtedy zaczyna się szukanie. Nowa kobieta. Nowa relacja. Nowe emocje. Ale często to nie jest wybór. To jest ucieczka. Ucieczka przed bólem. Przed samotnością. Przed pustką. Przed sobą. Bo kiedy jesteś sam, wszystko się odzywa. Te rzeczy, które wcześniej zagłuszałeś. Te pytania, których nie chciałeś słyszeć. Te emocje, które chowałeś pod dywan. I wtedy najłatwiej jest znaleźć kogoś, kto na chwilę odwróci twoją uwagę. Kogoś, kto da ci iluzję, że wszystko wraca do normy. Ale to nie jest powrót do normy. To jest powrót do zależności. Do tego samego schematu, który już raz cię rozbił. Nie chodzi o to, że nie wolno ci się zakochać. Nie chodzi o to, że masz być sam do końca życia. Chodzi o to, żebyś wiedział, dlaczego to robisz. Bo jeśli wchodzisz w nową relację tylko po to, żeby nie czuć bólu po starej, to ta relacja nie ma solidnych fundamentów. To jak budowanie domu na piasku. Może wyglądać dobrze przez chwilę. Ale przy pierwszym silniejszym wstrząsie wszystko się sypie. Nowa osoba nie jest lekarstwem. Nie jest plastrem. Nie jest środkiem przeciwbólowym. Jeśli traktujesz ją jak sposób na zapomnienie, to nie budujesz związku. Budujesz zależność. A zależność to nie miłość. To potrzeba. A potrzeba zawsze będzie cię prowadzić do rozczarowania. Zadaj sobie jedno pytanie, czy jestem gotowy, żeby dać komuś coś prawdziwego? Czy jestem gotowy, żeby być z kimś nie dlatego, że boli, ale dlatego, że chcę? Czy potrafię być sam i nie cierpieć z tego powodu? Czy potrafię spojrzeć komuś w oczy i powiedzieć, nie szukam ratunku. Szukam partnerstwa. Jeśli odpowiedź brzmi, nie wiem, to znaczy, że jeszcze nie czas. I to jest okej. To nie znaczy, że coś z tobą nie tak. To znaczy, że jesteś uczciwy wobec siebie. A uczciwość to pierwszy krok do dojrzałości. Zamiast szukać kogoś, żeby zapomnieć, skup się na tym, żeby zrozumieć. Zrozumieć, co się stało. Co cię bolało. Co chcesz zmienić. Co chcesz zbudować. Bo jeśli nie przejdziesz przez ten etap sam, to każda kolejna relacja będzie tylko powtórką. Inna twarz, ten sam schemat. Nie wchodź w coś nowego z pustymi rękami. Wejdź z pełnią siebie. Z poczuciem wartości. Z jasnością. Z siłą. A żeby to mieć, musisz najpierw być sam. Musisz najpierw odbudować siebie. Musisz najpierw nauczyć się żyć bez niej, zanim zaczniesz żyć z kimś nowym. Nowa relacja to nie ucieczka. To wybór. I ten wybór powinien być świadomy. Nie z potrzeby.
Z gotowości. Bo prawdziwa miłość nie zaczyna się od lęku przed samotnością. Zaczyna się od wolności. Od decyzji. Od ciebie. I kiedy przyjdzie ten dzień, że spojrzysz na kobietę i nie poczujesz, potrzebuję cię, żeby nie czuć bólu, tylko chcę cię, bo mam coś do dania, wtedy będziesz gotowy.